A w studiu Marcin Koczyba, a to znak, że jednak udało mu się dzisiaj szczęśliwie dotrzeć do radia, a nie pozostał na drodze z tym samochodem, co to go zmienia jak rękawiczki, także nawet kuny nie nadążają już za samym Marcinem.
Właśnie nadążają. <laughs> Nadążyła bardzo.
Nadążają jednak. <laughs> No właśnie.
Taką przygodę dzisiaj miałem. W studiu razem ze mną Marek Handwerker, znany Państwu specjalista w dziedzinie samochodów.
Witam serdecznie.
Było tak, rzeczywiście zmieniałem samochód, miałem taki bardzo dużej mocy i dzisiaj miałem taki trochę o mniejszej. On spędził tutaj noc na parkingu koło radia, wsiadłem i myślałem, że to tak ma jechać, a okazało się, że jednak nie, bo po chwili zaświeciła się kontrolka check engine i kiedy pojechałem do serwisu, to okazało się, że miałem gości w samochodzie.
No bywają teraz, jest taki okres, kiedy w nocy jest zimno i bardzo często to nie są złodzieje, nie, są takie mali goście, którzy wieczorami, jak przyjeżdżamy samochodem, to silnik nas jest ciepły i mi się wydaje, że to jest takie dobre miejsce do spędzenia nocy.
To nie byli złodzieje, powiedzmy od razu.
Są to po prostu zwierzątka, które zamieszkują w mieście. Najczęściej są to kuny, bywają też blisko takich śmietników szczury i te zwierzątka sobie tam zamieszkują. No ale że noc jest długa, a coś by wypadało zjeść, to one bardzo, bardzo lubią kable wysokiego napięcia.
Tam jest silikon taki szczególny.
Tam jest silikon, uwielbiają wprost.
Mhm.
I tak te swoje ząbki sobie tak jak wbiją, to jeszcze pół biedy, bo się ten samochód jakoś odpali. Natomiast bardzo często całe kawałki takich przewodów sobie na kolację wrzucą. No i rano jest, no co, no odpalamy, samochód nie odpala.
Tak, bo prąd idzie gdzie indziej niż powinien.
No prądu nie ma w ogóle. Czasami bywa też tak, że nagle ruszamy tym samochodem, nagle zaczyna się coś dymić spod maski. Okazuje się, że zwierzątka były w nocy na takim małej, małej kolacyjce i spożywały sobie borygo.
Czyli płyny chłodnicze.
Przegryzły sobie te takie różne płyny chłodnicze, one uwielbiają to wprost. To są takie mniej szkodliwe, takie bardzo humanitarny sposób traktowania zwierząt. Natomiast zdarzały się też takie przypadki onegdaj, że z tych miejsc parkingowych, tak naszych na silnikach korzystały małe kotki.
No bo im dajemy samochód.
No i w ten czas już jest duży problem, bo ten pasek klinowy niejednokrotnie okazywał się tam niestety dużą, dużą krzywdę tym zwierzątkom robić.
Może zrobić krzywdę. Ale wracając do tych, którzy gryzą, kiedy otworzyliśmy maskę w serwisie tego samochodu, okazało się, że zostawił mi bułkę. I to mnie bardzo wzruszyło.
A bardzo często tak.
To była bułka z makiem. Nie taka byle kajzerka, tylko bardzo porządna bułka z makiem i naprawdę mam sentyment do tej kuny.
No tak, bardzo łatwo też poznać, czy zwierzątka się zadomowiły, ponieważ jak otworzymy maskę, to ta wewnętrzna strona maski, najczęściej zrobiona z jakiegoś materiału wygłuszającego, jeżeli widzimy, że w tym materiale są takie duże już wyjedzone kawałki, to znaczy, że mamy gościa. Łatwo też poznać to, co miał Marcin, że zwierzątka lubią zostawiać tam sobie resztki z tej uczty sobie, więc kromkę chleba, jakieś drobne rzeczy sobie zostawiają na następny posiłek.
Tutaj się zastanawiam, czy to sobie, czy może mnie zostawił. Wiedział, że utknę gdzieś w drodze, to żebym nie umarł z głodu, została bułka.
Gdyby Państwo chcieli zobaczyć, jak wyglądają te pogryzione kable, to zapraszam na naszą stronę facebookową. Tam zamieściliśmy zdjęcie tego, co zobaczyłem pod maską, oprócz tej bułki. Tą bułkę też postaram się dzisiaj Państwu jeszcze pokazać, bo naprawdę jestem pełen uznania. Nie jakaś tam byle bułka, tylko bardzo porządna bułeczka. To powiedzmy teraz, jak sobie z tym radzić. Nie z bułką, a z tymi zwierzakami, bo to jest problem. Ja wiem, że myśmy o tym nawet kiedyś już tu rozmawiali.
Tak, rozmawialiśmy już na ten temat.
I proszę bardzo, jak ja dzisiaj bardzo łatwo dałem się tej kunie podejść. Po pierwsze, zaparkowałem przodem do ogrodzenia. W ogrodzeniu jest żywopłot. I dałem jej szansę, żeby ona podeszła do samochodu niepostrzeżenie.
Tak.
Dopiero dzisiaj o tym pomyślałem. Tyle lat się tym zajmuję, a dziś dopiero pomyślałem, że mogłem stanąć tyłem do tego miejsca.
Bardzo często w parku, w takich... Tak. To nie wiem, czy to dużo pomogłoby, Marcin, ale bardzo często przy parkach, przy jakichś takich zieleńcach, tam sobie te zwierzątka żyją i wieczorkami przechodzą do naszych samochodów.
Z tyłu nie ma kabli.
Bardzo łatwo, fajnie, tak tam koło mnie, koło domu z Parku Krakowskiego taka kuna sobie lata wieczorem, takie dziwne skoki wykonuje i wybiera taki samochód, tak, sobie hop i tam no, pod maskę.
To już po tym Borygo.
Są jakieś różne, są moim zdaniem dwa sposoby walki z tym wszystkim. Znaczy jeden to jest profesjonalny, więc albo można zamontować takie urządzenie, które wytwarza jakieś dziwne dźwięki.
Brzęczy.
Tak, brzączy cały czas, tam wytwarza takie dźwięki, które my nie słyszymy, a zwierzęta słyszą. Drugim sposobem, co widziałem bardzo często w niemieckich samochodach, wszystkie przewody tego wodne są oplecione taką specjalną siatką, która nie pozwala na przegryzienie.
Stalową.
Natomiast tutaj przywiozłem do studia taki specjalny preparat, taki, który można kupić w sklepach.
Tak to wygląda.
Ja od czasu do czasu, ponieważ miałem też przygody, bo mieszkam przy Parku Krakowskim ze zwierzątkami, kropię sobie kable wysokiego napięcia i wnętrze samochodu tym sprayem.
Mogą Państwo zobaczyć. Tutaj widać nawet gryzonie.
No, nie pamiętam, kosztuje około 20 zł, więc nie jest to jakiś taki wydatek olbrzymi w porównaniu z kosztami wymiany całego kabli.
Dowiedziałem się dziś w serwisie, że mam szczęście, bo naprawa tego kosztowała tylko 450 zł.
Ła.
Tylko 450 zł. Są przypadki, że to jest 1000 albo 1500 zł, jeśli pogryzą kable wysokiego napięcia i jeszcze inne elementy instalacji elektrycznej. Więc proszę Państwa, to nie są żarty. Ja próbuję to trochę tak lekko potraktować, no bo z jednej strony to jest rzeczywiście no, kontakt z przyrodą, ale z drugiej strony bardzo kosztowny i może być też to niebezpieczne, zwłaszcza jeśli dojdzie do jakiegoś zwarcia, czy może nawet dojść do pożaru, bo trzeba pamiętać, że to jednak jest prąd w samochodzie.
Może dojść do pożaru.
Także bądźmy czujni, bądźmy ostrożni. Rzeczywiście nie parkujmy w pobliżu kosza na śmieci czy przodem do żywopłotu. Lepiej tyłem, może ktoś inny będzie parkował przodem, to najpierw pójdą do niego. To wiem, że to egoistyczne, ale to też jakaś rada. No i przyznaję, że szukamy sposobu na to, jak sobie z tym radzić. Może Państwo mają, więc jeśli tak, to zapraszam na naszą stronę Facebook Radia Kraków i Tam już niektórzy zaczęli zgłaszać propozycje, więc może coś z tego się jeszcze wykluje dodatkowego. Będziemy Państwa o tym na pewno informować. My w każdym razie zachęcamy do środków takich formalnych i humanitarnych. To są środki odstraszające, które nie robią krzywdy zwierzętom, więc można tego spróbować. Dziękuję bardzo. Marek Handwerker był naszym dzisiaj gościem i ekspertem.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że trochę Państwu pomogliśmy, bo kunie to ja pomogłem na pewno.